Hmm. Uh... Motul 300V, świeży olej, świece Irydowe Filtr powietrza, filtr paliwa, lagi, nowe opony coś nie jest sprawdzone Motocykl chodzi zupełnie inaczej niż jak dotyka przyjaciel na palecie Teraz będzie pierwsza jazda, dogrzanie świec Kontrola oleju, no i zobaczymy co się będzie działo dalej Nie zapomnijmy też, że motocykl był zgławiony i weźmiki mogą być do zrobienia ale nie sądzę. Pierwsza jazda bez żadnego gumowania i bryzgowania. Trzymamy kciuki.